Dzień dobry, zapraszam wszystkich na czytanie dla byka na styczeń. Pamiętajcie, rozkład ogólny, energie bardzo ogólne, więc nie będzie rezonowało z każdym z Was, nie ma takiej opcji. Weźcie tylko to, co do Was będzie przemawiać, resztę zostawcie. A ja proszę karty o informację dla byka na styczeń. Jakie energie, jakie wydarzenia, jakie osoby, co jest możliwe w styczniu. W imię najwyższego dobra oczywiście, dla wszystkich. Ale się dzieje. Bardzo miłośnie, energia bardzo zmienna. Jest jakaś ważna relacja, ważna miłość. I tu jest tak dosłownie obłędnie, to są takie dusze, tu jest takie powiązanie, taka moc, takie więzy, taka relacja dwojga ważnych dla siebie, bardzo ze sobą silnie związanych osób. I czy jest teraz jakaś odległość, dystans, ktoś jest gdzieś odsunięty, gdzieś tam odizolowany, próbuje odpocząć, nabrać sił, bo coś go wypompowało, próbuje zebrać w sobie myśli, medytuje, odnawia się, tak jakby swoją głowę chce zregenerować, no w związku z tą relacją, no bo tu jest pojawienie się tej osoby, tej ważnej osoby, no z którą już mieliście do czynienia. No i znowu się pojawia tak niespodziewanie, niespodziewanie i tutaj powoduje jakieś zawirowania. Pojawia się znowu z jakąś nowością, wskakuje, pojawia się ogniście obłędnie, dynamicznie, z jakimiś informacjami, z nowym początkiem, z nowym etapem. Jest obłęd. To ktoś, kto nie jest stabilny. Nie ma przy nim takiego spokoju. Tu jest taka rozbiegana, taka gdzieś rozbujana ta dusza, ale ona taka jest rozdarta z jakichś powodów i tak ciągnie ją do was, do kogoś i tak te dusze znowu się tutaj ze sobą spotykają. Tu znowu jest kontakt, znowu jest łączność, przybywa. Przybywa i tak jakby z jakimś nowym etapem, z nowym rozdziałem, bo pewne sprawy odchodzą do przeszłości. Pewne sprawy są zamknięte, ale on się znowu pojawia z nowością, z świeżością i taki nowy skok, nowy rozdział, nowa pasja, nowa namiętność i tu znowu wrze, znowu się tak tutaj pali wszystko, gotuje się, ale to jest tak jakby Ktoś bardziej jest w tym teraz doświadczony, świadomy, no bo dużo już przeszliście razem i tak jakby cały czas jeszcze przechodzicie. I teraz znowu ten kolejny etap, ale ten kolejny etap już bazuje na doświadczeniach, na wiedzy z poprzednich etapów, z tego, co już ze sobą przeszliście. To jest ważne i to jest wyciągnięcie lekcji, wyciągnięcie wniosków, nauka na bazie tego i to będzie brane pod uwagę w całej teraz tej sytuacji, kiedy ta osoba znowu się pojawia, znowu wrze, znowu się tutaj gotuje, to włącza się myślenie komuś, analiza, jak racjonalnie podejść do tej sytuacji, jak to rozwiązać, jak się do tego ustosunkować. Jest bardzo dużo przemyśleń, szukanie rozwiązania, odciąć coś, zmienić coś, co jest niezdrowe, co jest niewłaściwe w tym wszystkim. Jak znaleźć jasność, jak znaleźć światło w tunelu, bo tu jest miłość, tu są dwie dusze, które patrzą w siebie, które są bardzo zakochane i pojawia się między nimi nowy rozdział, nowy etap, tu jest harmonia. Ale to wszystko jest obwarowane jakimiś zmianami, czyimiś wymaganiami. Ktoś tutaj stawia konkretne warunki, no bo przeszłość jest jaka jest i ktoś obawia się, aby nie było powtórki z tej przeszłości i wyciągnięte są wnioski z przeszłych doświadczeń, jest ta lekcja i teraz jak to wymyśleć, jak to wszystko teraz zrobić, jakie znaleźć na to rozwiązanie, jaką znaleźć teraz drogę, żeby było dobrze. Ktoś bardzo głęboko sobie to przemyśli, zanim zrobi ten skok, ten krok w tą miłość. Ale tu są duszyczki wpatrzone w siebie, zakochane, których bardzo dużo łączy ze sobą. Łączy ich ta przeszłość, łączą ich jakieś więzi niewytłumaczalne, nierozerwalne. Jest między nimi coś pięknego, co cały czas jest, co cały czas trwa i jest to uwielbienie wzajemne, jest pasja, ale brakuje w tym wszystkim jakiejś stabilności, takiego spokoju i ktoś będzie intensywnie nad tym myślał, jak to osiągnąć, jak do tego doprowadzić, aby tym razem było inaczej, aby tym razem było lepiej, racjonalne decyzje, racjonalna postawa, takie przemyślenia bardzo zdrowe w tym nowym etapie dla tej relacji. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.